Witajcie, tu Lego Świat trzy. W dzisiejszym odcinku L S minifigury z gazetki i saszetki. Zrecenzuję wam kolejną minifigurkę z serii czwartej. Tym razem będzie to chińska dama dworu. Może nie dworu, ale nie wiem, ale chińska dama. Nie będę już omawiał ulotki i opakowania, bo to było w poprzedniej recenzji. Zajmijmy się figurką. Wachlarz. No ładnie wykonany, ale nie tak jak gitara. Więc trzy. Mm, podstawka taka sama, ale zaś sama figurka jest naprawdę bardzo ciekawa, gdyż jej nóżki tej damy nie są takie jak normalne nóżki. O, bo to zwykły klocek. <coughs> Właśnie potem łatwo ją wymacać. Ja właśnie tak ją wymacam. Główka i rączki białe są. Mina słaba taka trochę. Ale nadruki powykonywane wręcz perfekcyjnie. Nie widać tutaj tak tej linii. Od przodu jeszcze, z tyłu jest mały nadruk. Włosy w kokon zwite i tutaj ozdoba. Dobrze. Dzisiaj krótko było. To tyle. Dzięki za obejrzenie tej recenzji. Trzymajcie się. Nara.